Witam, Janusz po tej stronie, dziś z prezentacją nowości. I tu jest to liczba mnoga, bo modele będą dwa, ale dość podobne do siebie. Na początek o kanale. Rozwija się nad podziw dobrze, dzięki Wam. Cieszę się bardzo, że to, co prezentuję, Wam się podoba. Obiecuję, że będę dążył, by było lepiej, zarówno co do jakości, jak i zawartości. Główkuję nadal, czy nazwę i logo zmienić. Nie jest to moim zdaniem kluczowe, bo jednak chciałbym, byście tu zaglądali nie ze względu na markę, cudzysłów otwórz, cudzysłów zamknij, a na zawartość. Ale może w przeszłości będzie miało to znaczenie. Niezmiennie proszę o subskrypcję i polubienia, to na pewno wyraźny znak, że podąża to w pożądanym przez Was kierunku. A jeśli cokolwiek jest nie tak lub wymaga poprawy, piszcie proszę w komentarzach. A teraz opuszczamy już War Thundera i wirtualny kokpit IAR 81, żeby popatrzeć na wspomniane nowości. I oczywiście owe nowości to dwa modele Jarów właśnie wydane przez IBG Models. Mamy dwa pudełka, obejrzymy jedno z nich dokładnie, a w przypadku drugiego pokażę różnicę i oczywiście malowania dla obu. Na koniec będzie też nieco o historii samego płatowca. I zaczynamy od pierwszego, niejako chronologicznie modelu IAR 80 Early Gathering Storm 1941, czyli wczesny IAR 80 nadciągający sztorm 1941. Numer katalogowy 725-64. Drugi to IAR 81C Great Air Battles of 1944, czyli IAR 81C Wielkie Bitwy Powietrzne 1944 i numer katalogowy 725-70. Oba modele wydane przez IBG Models. W środku mamy cztery ramki z szarego plastiku, z czego dwie różnią się pomiędzy obydwoma zestawami. To znaczy ramka z płatem i ramka z elementami przedniej części kadłuba, one się różnią. Jedną przez uniwersalną ramkę z elementami przezroczystymi, którą potem pokażę w zbliżeniu. Blaszkę z elementami fototrawionymi, identyczną dla obu zestawów, którą też obejrzymy w zbliżeniu. Oraz oczywiście kalkomanię i instrukcje już specyficzne dla każdego z zestawów. Prezentację ramek rozpoczniemy od wspólnych dla obu wersji i tym razem od ramki A, czyli elementów przezroczystych, i od razu obejrzymy je pod mikroskopem. Dwie wersje oszklenia z kabiną zamkniętą. Tu osłona kabiny jest zespolona razem z tylną częścią grzbietu kadłuba. Mamy wersję wczesną z mniejszym wyobleniem i późniejszą. Dla wersji z kabiną otwartą mamy dwie wersje samej osłony, a tylna część kadłuba jest z plastiku nieprzezroczystego. Przednia osłona i celowniki. Jakość zarówno plastiku, jak i odlewu, co mam nadzieję widać, jest naprawdę bardzo dobra. Drugi wspólny element, który nadaje się pod mikroskop, to blaszka fototrawiona. Znajduje się tu kilkanaście elementów, pasy pilota, detale do silnika, a także maski do wygrawerowania dodatkowych paneli na kadłubie w jednej z wersji. Jak widać, najwyraźniej firma IBG planuje 8 zestawów z Jarami o numerach od 725-64 do 725-72.
Przechodzimy do ramek z szarego plastiku. Pierwsza z nich to ramka B1, występująca w obu zestawach. Mamy tu główne części kadłuba. Jakość widocznej tu powierzchni jest naprawdę niesamowita. Delikatne linie podziału blach, nitowanie itd. Osobiście obawiam się tylko, czy dzięki moim wątpliwym zdolnościom, jeśli chodzi o aerograf, nie zamaluję tego wszystkiego. Oraz dolna i górna część kadłuba. Ta górna wykorzystywana jest zamiast zespolonej części przezroczystej, gdy budujemy otwartą kabinę. Usterzenie, jak widać, praktycznie identyczne jak w PZL P.24, podobnie jak cała tylna część kadłuba. Silnik wraz z częścią mocowań i kolektora spalin, części osłon silnika i elementy wnętrza kabiny. Po drugiej stronie wnętrze kabiny z detalami, a nawet imitacja konstrukcji na podłodze. Naprawdę nieźle. Druga ramka tego typu to ramka B2 i tu nawet nie będę próbował wymienić wszystkich elementów, bo jest tego naprawdę sporo. Generalnie na obu ramkach nie widziałem żadnych problemów, nazwijmy to technicznych. Plastik bardzo dobrej jakości, a same detale bardzo ostre i wyraźne, a momentami bardzo delikatne. Mamy nawet odlane wyważenia do lotek. Teraz będą ramki różniące się pomiędzy tymi dwoma zestawami. Pierwsza para pokazuje je obok siebie i wskaże różnicę. W pierwszej kolejności przednia część kadłuba. Po prawej mamy ramkę D od zestawu z Jarem 80, czyli nasz pierwszy zestaw. Po lewej ramka E od Jara 81C. Przednia część kadłuba na ramce jest dłuższa, ponieważ IAR 81 miały powiększony zbiornik paliwa, co wymusiło przedłużenie kadłuba o kilka centymetrów. Różnica jest bardzo niewielka, bo w rzeczywistości to było 7 cm, czyli w tej skali niecały milimetr. Kolejna para ramek to odpowiednio ramka F dla pierwszego modelu, IAR 80 i J dla IAR 81C. A na nich płaty, w przypadku prawej o nieco mniejszej rozpiętości i z dwoma KM-ami w każdym ze skrzydeł. Tu też dodana wersja tablicy przyrządów. Płat od Jara 81C z działkiem i pojedynczym KM w każdym ze skrzydeł. Tym razem różnica w rozmiarze jest większa, bo rozpiętość różniła się o 48 cm, czyli w tej skali niemal 7 mm. Tu też dolna część centropłata z wyrzutnikiem bombowym i wyrzutniki podskrzydłowe. To tyle części samego modelu. Teraz przejdziemy pokrótce do instrukcji. Pokażę tylko jedną z nich, jeśli chodzi o sam montaż, a potem obejrzymy jeszcze malowania z drugiego zestawu. Nowa wersja instrukcji IBG, co widać po tym, że poza trójkątami użyto też innych kształtów. Poważnie, przynajmniej dla mnie w starszych był to pewien problem, gdzie wszystkie oznaczenia były wariacjami na temat trójkątów. Tu powyżej mamy jeszcze sporą notę historyczną na temat Jarów ogólnie i w wersji z tego konkretnego zestawu.
To nie do końca jest mapa części, nie jest to short run, więc numerację mamy na ramkach, to raczej mapa ramek. IBG tworzy zestawy w ten sposób, że ma kilka wersji niektórych ramek, po prostu zależnie od zestawu umieszcza potrzebne. Tak było w PZL-ach, tak jest i tutaj. Mamy elementy wspólne dla obu zestawów i dwie ramki wymienne, jak widzieliśmy wcześniej. Tu bardzo fajna rzecz, czyli rzuty poszczególnych części lub złożonych fragmentów z informacjami o malowaniu. Przydatna rzecz i nie dorzucę informacji do samej instrukcji montażu. Długa lista kolorów, kilku producentów, w tym komplet Hataka i Valeo. Pierwsze 5 kroków to budowa kabiny. Wszystko ładnie rozpisane. Tu musimy wyciąć fragment dla zamkniętej kabiny. Kolejne kroki z montażem całego płatowca. Dalej montaż oszklenia. Właśnie z możliwością użycia zespolonej części dla zamkniętej owiewki i nieprzezroczystego grzbietu w wersji z otwartą. Montaż całego zespołu napędowego z osłoną i kolektorem, a na końcu śmigło. Końcowe etapy to złożenie tego w całość, detale, a na samym końcu schemat anteny do drobienia. Trzy rzuty płatowca z informacjami, gdzie mamy umieścić kalkomanię z napisami eksploatacyjnymi. Tyle instrukcji. Przechodzimy do malowania. Zaczniemy od pierwszego zestawu, czyli wczesny IAR 80. Jako inspirację mamy dwie pokolorowane, jak zakładam, archiwalne fotografie. I pierwsze malowanie z marca 1941 roku w standardowym kamuflażu, już z częściowymi żółtymi elementami szybkiej identyfikacji, ale jeszcze bez żółtej osłony silnika i oznaczeniami przynależności narodowej w postaci trójkolorowych kokard. To maszyna z pudełka i chyba mój faworyt. Kolejna maszyna z lotniska fabrycznego w 1941 roku. Większość pokryta kolorem podkładu, a część powierzchni w naturalnym kolorze metalu. W opisie mamy sporo informacji o wykorzystanych farbach, a także o technologii malowania. Jak tu widać, wszystkie kryte płótnem powierzchnie oraz statecznik są już w docelowym kolorze kamuflażu. Ta maszyna też ma jeszcze kokardy i jest to numer 26. Ostatnie malowanie z maja 1941 roku to już maszyna w standardowym kamuflażu z frontu wschodniego, z żółtą osłoną silnika, pasami szybkiej identyfikacji i krzyżami wprowadzonymi jako znaki rozpoznawcze od początku maja. Malowania z drugiego zestawu, czyli IAR 81C. Wszystkie pochodzą, jak nazwa zestawu sugeruje, z 1944 roku. Pierwsze z nich już jednolity kolor na górnych powierzchniach, z żółtymi elementami szybkiej identyfikacji i oczywiście używanymi w tamtym okresie krzyżami. Ten o numerze 397 ma takie dość charakterystyczne białe koła pod kabiną, a w opisie więcej informacji o tej maszynie. Kolejna maszyna z numerem 343, dość podobna, tyle że z białym kołpakiem i innym oznaczeniem pod kabiną i niewielkim emblematem pilota.
Następny schemat nieco uproszczony, bo tu najwyraźniej różnica tylko w numerze i oznaczeniu pod kabiną. I ostatnie, moim zdaniem najciekawsze malowanie, mimo iż mam mniej. Brak elementów szybkiej identyfikacji na płatach i nie ma żółtej osłony silnika, ale za to ma imię, nie wiadomo tylko czy po obu stronach, i kołpak ze spiralą, jak dość często było na niemieckich maszynach. Na koniec kalkomanie, tym razem też obok siebie, po prawej zestaw z IAR 80, po lewej z IAR 81C. Na dole mamy dwa identyczne arkusze z napisami eksploatacyjnymi, u góry arkusze specyficzne dla zestawu. Wszystko wygląda dobrze, ale tu nie ma zaskoczenia, bo taki niewielki napis informuje nas, że zostały one wydrukowane przez Techmod. A opis na arkuszach z napisami eksploatacyjnymi też potwierdza, że zestawów może być 8. Na razie mamy tylko dwa. I to już wszystko, jeśli chodzi o prezentację modeli. Całość naprawdę moim zdaniem robi bardzo dobre wrażenie, oby podobnie się montowało. Myślę, że IAR 81C chyba od razu pójdzie do warsztatu. A my wracamy do wirtualnego latania, w tle pokrótce o historii płatowca. IAR lub IAR, czyli Industria Aeronautica Romana, prawdopodobnie źle to wymawiam, powstał pod koniec lat 20. I było to przedsięwzięcie rumuńskiego rządu i dwóch francuskich firm. Na początku zajmował się produkcją samolotów licencyjnych, francuskich, a potem polskich PZL. W 1936 roku pojawił się pomysł zbudowania własnego myśliwca. Wykorzystano zdobyte doświadczenie, a nawet pewne elementy przy dotychczasowych produkcjach. Stąd tylna część kadłuba i usterzenie Jarów jest niemal identyczne z PZL P.24. I powstał projekt metalowego, jednosilnikowego dolnopłata schowanym podwoziem. Rumuńscy inżynierowie cały zapas paliwa umieścili w zbiorniku znajdującym się w kadłubie między przedziałem silnikowym a kabiną pilota. Nadało to kadłubowi płatowca dość charakterystyczny kształt, z mocno cofniętą w kierunku ogona kabiną. Prototyp oblatano w 1939 roku, porównano go także z niemieckim Henklem He-112, którego zakup planowano. IAR 80 wygrał to porównanie i rumuńskie lotnictwo zamówiło właśnie tę maszynę, ograniczając zakup niemieckich płatowców. Po upadku Belgii i Francji pojawiły się problemy z produkcją, ponieważ to firmy z tych państw miały dostarczać niezbędne surowce i podzespoły, a początkowo Niemcy nie godzili się na kontynuację dostaw. Problemy udało się ostatecznie rozwiązać i myśliwiec w kilku wersjach był produkowany do 1944 roku. Maszyna była generalnie udana, cechowała się dobrymi własnościami pilotażowymi i była dość wytrzymała. Wczesne wersje miały nieco zbyt słabe uzbrojenie, ale potem to zmieniono. Na początku wojny myśliwce wykorzystywane były w walkach na froncie wschodnim. W późniejszym okresie poza tym służyły też jako myśliwce obrony terytorialnej. Wszystkich wersji wyprodukowano około 450, a w lotnictwie rumuńskim służyły aż do roku 1947.
Prezentowane dziś modele pozwalają na zbudowanie niejako skrajnych wersji. IAR 80 to pierwsza wersja produkcyjna, uzbrojona tylko w 4 karabiny maszynowe kalibru 7,92 mm, a IAR 81C to ostatnia, najliczniej produkowana wersja myśliwsko-bombowa, uzbrojona w dwa działka 20 mm i dwa karabiny maszynowe, mogąca maksymalnie przenosić 450 kg bomb, ewentualnie zbiorniki z paliwem. To tyle o najnowszych produkcjach IBG, które znalazły się w mojej kolekcji. Bardzo fajnie, że powstały tego typu modele, niekoniecznie kolejne odsłony, choćby Mustanga. Dziękuję za uwagę i wytrwanie do końca. Raz jeszcze proszę o subskrypcję i polubienia i do następnego.